Liryki z Zielonego Wawra. Elzbieta Smykowska. Modlitwa do brzozy. Brzozo, panno świetlista, z tego i nie z tego świata, przywiedź mnie człeka niskiego do Twych wysokości i obmyj bielą czystości. Brzozo, panno świetlista, pokojem jak rosą skąpana, daj choćby małą kropelkę ludziom niezbawionym, ziemi nieodkupionej. Brzozo, panno świetlista, tak krucha i łagodnie milcząca, jakby śpiąca i nieśpiąca, w myślach zatopiona, nieobecna, a jednak obecna. Niech moje wołanie w Tobie światłem się stanie. Czytał Bogdan Dmowski.